To jest taka myśl, której teologia przez wieki się bała. Bo jak powiedzieć, że ojciec cierpi? Ale postawcie sobie inne pytanie, jak powiedzieć, że ojciec nie cierpi? I patrzy spokojnie na to, co się dzieje i w tym Ogrójcu, i potem u Kajfasza, i u Piłata, i na Golgocie. Jesteście w stanie powiedzieć, że Bóg Ojciec nie cierpiał? Znaczy zaczynamy rozumieć, że to całe zło, które uderzyło w Jezusa, najpierw uderza w Ojca, bo Bóg nie stworzył zła, bo Bóg stworzył świat dobry, bo Bóg stworzył człowieka, który jest bardzo dobry. I każde zło, które się w świecie pojawia, jakiekolwiek zło, dotyka najpierw Boga, który jest stwórcą dobrego świata. Każde zło jest najpierw policzkiem wymierzonym Bogu Ojcu. Bóg nie stworzył zła. Bóg nie jest autorem zła. Bóg nie jest zabójcą. Bóg nie stworzył śmierci. I wszystko to, co mnie dotyka, jako mój krzyż, jako cierpienie, nie? Najpierw Bóg przyjmuje w siebie. To Jego najpierw boli, to Jego najpierw dotyka, to Jego najpierw obraża, to Jego najpierw znieważa. I mówi, objaśnia mi to. Nie? Możesz to zamienić w doświadczenie miłości. Możesz to zamienić w doświadczenie dobra. Możesz to zamienić, tak jak Jezus, nie, w wydarzenie odkupienia. Możesz odwrócić razem z Jezusem całą tę machinę zła. Możesz jej całej zaprzeczyć razem z Jezusem. Możesz w duchu Jezusa Chrystusa wyjść naprzeciwko własnego krzyża i go ucałować.